LEGO Ninjago 70752 Pułapka w dżungli. Przeznaczony dla osób w wieku 6-14 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki z wyborem broni i akcesorii. Kai i Krajt. Pułapka w dżungli ma wymiary 13 cm wysokość, 6 cm długość, 5 cm szerokość, która ma podwójne jadeitowe ostrze, elementy ozdobne, którymi są tropikalne rośliny oraz stopień, w którym jest pułapka. Ma również ruchome miecze. Broń w zestawie to miecz Kai oraz topór Krajta. Jest tu także hełm Krajta z czaszką. Możesz odtwarzać ulubione sceny z serialu telewizyjnego Ninjago Master of Spinjitzu. Zestaw składa się z 58 elementów. Wkrótce rozpocznie się turniej żywiołów. Startują tu Kai w swoim wyjątkowym stroju turniejowym oraz zły wojownik Anakondrai. Obaj są świetnie uzbrojeni. Jeden będzie walczyć mieczem, a drugi toporem czaszki. Musisz uważać na stopnie, które kryją w sobie zasadzkę z dwoma mieczami. Wygrać może tylko ten zawodnik, który pierwszy zdobędzie jadeitowe ostrze. Kto będzie lepszy, to zależy i wyłącznie od ciebie. Zaproś do zabawy swoich przyjaciół, by mieć jeszcze więcej frajdy. Pokaż, kto tu rządzi.